When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees, I wanna take you there. In the midnight hour, I can feel your power, just like a prayer. You know I take you there. I hear your voice, it's like an angel sighing. I have no choice, I hear your voice. Feels like flying. I close my
Siema, witam was wszystkich, sobie weźmiemy udział w specjalnym evenciku zorganizowanym przez Gaijin na 1 kwietnia. Od razu tutaj powiem, że był to wielki strzał w dziesiątkę. Jedziemy sobie Leopardem drugim w wersji A5, chyba nie trzeba nic tutaj więcej dodawać. Ponadto do wyboru mamy jeszcze, chciałem powiedzieć radziecką, ale to już ruską, T90. Możemy sobie także polatać śmigłowcami, czy to Apachem, czy to Mi-35. Do tego wydarzenia powstała specjalna mapa. Tutaj gramy na Synaju symulacyjnym. W sumie to nawet lepiej. Powstała specjalna mapka Irak, która naprawdę jest bardzo fajna. Nie sądziłem, że kiedyś powiem, że mapka miejska może być fajna, ale tutaj przyznam się, że naprawdę mi się tamta lokalizacja podoba. Za mną jedzie T90. No składy są mieszane, no w jednej bitwie są, w jednej drużynie są T90 oraz Leopardy. No, ale to jest tylko evencik, który naprawdę spowodował to, że zarwałem tutaj ładnych parę godzin na grę właśnie Leopardem oraz T90. No tutaj już troszeczkę trzeba uważać, bo coś może wyjechać na mnie, a wolałbym tego uniknąć. Przyczaję się tutaj za tymi skałami. No i coś już tutaj jedzie. Coś już tutaj jedzie. Jest tam wrogi Leopard. A fuck. Zahaczyłem tutaj o skałę. Trzeba się ładnie na tego gościa tutaj przyczaić. I najlepiej by było, jakbym oddał strzał w amunicję. Ale on chyba tutaj schował dolną płytę. Nie, dostał po kierowcy i po działo nowym. Jest podpalony. Jest zniszczony Leopard. Pięknie go wykończyłem. Ale coś tutaj jeszcze może się przebijać. Więc chyba będzie lepiej, jak troszeczkę tutaj poczekam. Chociaż nie, no wiecie, gram na żywioł. Nie będę pokazywał wam to jakiejś nudnej bitewki, tylko ma się coś tutaj ciekawego i konkretnego dziać. O, na mapie pokazuje, że tutaj w pobliżu mnie są jeszcze jakieś wrogie maszyny. A, chyba tam się nie przebije, pojadę sobie tutaj.
Muszę być już cholernie czujny. Jest T90. Podpalona została zbiornik paliwa. A, kolejny raz podpalona. Jest zniszczona T90. Ładnie, drugi frag na koncie. Ale nie ma się z tego cieszyć, bo wrogowie przejęli drugi punkt. Ja się tutaj jeszcze po raz kolejny wychylę. Tam strzela jakaś pelotka, chociaż możliwe, że to jest jakiś czołg. Napieprza z karabinu. Najpierw sobie zobaczymy, czy tutaj z czegoś nie ma. Ale najpierw upewnię się, czy ta lewa strona jest czysta. No, chyba nic tam nie ma. Więc tutaj flankujemy teraz wroga. No nasi widać troszeczkę walczą o ten punkt C chociaż. No, wrogowie, gdzie jesteście? Oto przybliżenie z tego działa naprawdę tutaj robi wrażenie. Ale nie ma co się dziwić, są to nowoczesne maszyny. Ta wersja Leoparda nawet jest na uzbrojeniu naszej armii. Dobra, gdzie są ci wszyscy tutaj panowie? Jest T90. Dowódca zamek działa, układ napędowy wieży. No ale niestety tutaj zdążyła się schować. Jest zniszczona. Pięknie. Tutaj kolejny wróg. Tylko gdzie on jest? A tutaj! Jest zniszczona T90. Kolejna. Czwarty frag. No pięknie wszystko, tylko że przegrywamy to póki co. Dobra. Gdzie są jeszcze wrogowie? No chyba troszeczkę tutaj wyczyściłem teren. Więc mogę się teraz delikatnie wychylić. Czyżby coś tam było? O, leci wrogi śmigłowiec. To jest Apache. Już parę takich gości ściągnąłem właśnie z działa. Tutaj same wraki. O. Dobra, nasi odbijają punkt B. Spoko. Ja tutaj może troszeczkę przybliżę się do wroga.
Ale nie mogę tutaj stracić czujności, bo jeden strzał i może być po mnie. Naprawdę te działa mają ogromną penetrację. 700 mm, 750. Te 90 mają pociski kierowane, które mają penę chyba 700 mm. Cholera, wrogowie znowu przyjmują. O, jedzie coś, jedzie coś, jedzie ta 90. Ona mnie tutaj nie widzi, ja poczekam, aż troszeczkę bardziej się odsłoni. Postaram się na nią przyczaić. Jest, ładnie boczkiem. Działo nowy układ napędowy wieży. No, chciałem coś więcej zrobić, ale spróbuję tak na chama teraz wyjechać. O! Jest! No, wyjechałem bokiem. Gdyby pierwsza dała strzał, to by byłoby po mnie. Ale ładnie wycelowałem w amunicję. Dobra. Pora atakować dalej. No, punkty mnie całkowicie nie interesują, mam to w dupie, to jest event. Liczy się tylko dobra zabawa. Chcę tutaj zniszczyć jak najwięcej wrogich czołgunów. Dobra, z prawej strony jest czyściutko. W powietrzu walka śmigłowców. No te wraki troszeczkę potrafią zmylić człowieka. Dobra. Szturmujemy tutaj respa wroga. No, wrogowie już przyjmują punkt B, może chociaż... O, nawet arty nie mogę zrzucić. Wydaje mi się, że z tej strony tutaj jest czyściutko. Tam za to napieprza jakaś pelota, tylko ona jest schowana. Pewnie zaraz tutaj jest jeszcze jakiś ZSU 23, przynajmniej tak mi to wygląda, no. Dobrze myślę. Jest zniszczona szyłka. Ale pewnie gościu się teraz odrodzi czołgiem i mnie zlinczuje tutaj. Dobra, trzeba się schować za tymi tutaj skałami. O. Tego pana to chyba będę mógł polować, bo leci dosyć niziutko. Łap! A! No troszeczkę słabo wycelowałem. A teraz już tak wysoko działa nie podniosę.
Dobra, idziemy tutaj. O, coś tam jest. O, ile tam jest wrogich czołgów. Wyjeżdżają z bazy. Jest T90. Działo nowy gąsienica. Czyli ty, chłopaku, mi już tutaj nie uciekniesz. Jest zniszczony. Ale tam jest jeszcze jego jeden kolega. O ile nie dwóch. Jedziemy go atakować. O, nasi dali dupę w tej bitwie. Ja tutaj tak ładnie atakuję wroga. Oflankowuję, oni nawet dupy nie ruszą. Dobra, tam jedzie coś. Ale już dostaję niestety. Za to podpaliłem jeszcze jedną T90. Teraz ją myślę, że wykończę. A, no niestety nie. A we mnie coś tutaj już ostro napieprza. Nie uciekaj. No chciałem oddać strzał, ale już tutaj dostałem z boku. Czy od tyłu, nawet sam nie wiem. O, od tyłu. Chyba, no, w tym momencie dla mnie bitwa się skończyła. Ale wezmę sobie może śmigłowiec, no. Tylko z góry tutaj od razu ostrzegam. Chociaż nie, wezmę sobie może pelotkę. Bo tam w powietrzu właśnie widziałem dużo wrogich śmigłowców. No właśnie. Już ta nasza szyłka coś napieprza. Napieprzamy ostro z karabinu. Nie uciekaj. Nasza szyłka dostała tylko od czego? No naprawdę event jest świetny. Ja tutaj chcę jak najwięcej takich wydarzeń. Nie tylko na 1 kwietnia. Tylko tak na co dzień, no. Może tam co jakiś weekend, co drugi, trzeci weekend. Chciałem sobie naprawdę tak Leopardem pograć. Polatać nowymi śmigłowcami. Mam nadzieję, że Gaijin zobaczy, że naprawdę ten event miał sporą popularność. Wczoraj było 80 tysięcy graczy ponad wieczorem. Teraz to nagrywam o rannej porze i jest 50 tysięcy graczy. Więc to mówi samo za siebie. A tymczasem ja oddaję głos do studia. Trzymajcie się do następnego i na razie.